Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Mamy początek maja, piękna letnia pogoda. Ja już po majóweczce, nawet zaliczyłem mało opalanko. To zobaczcie, jak sobie przypinki na plaży robię. Tak więc co, trochę kolorku załapałem. Pierwsza opalenizna zdobyta. Myślę, że na mój start, który będzie już za pięć tygodni, się przyda. Trzeba popracować nad kolorem skóry trochę przed występem. Dzisiaj trochę o treningu barków, a tak mówiąc precyzyjniej o treningu barka, barków na linach wyciągu. Uważam, że to jest bardzo fajna metoda treningu. Akurat w przypadku barków ma kilka zalet. Oczywiście nie o to chodzi, żeby całe treningi robić na linkach wyciągu. Tu nie o to chodzi, ale warto wprowadzić właśnie ten element do treningu barków, gdzie wyjątkowo fajnie to się sprawdza jako uzupełnienie tego treningu. Nie o to chodzi, żeby całymi godzinami tutaj machać linkami wyciągu. Kiedyś, już bardzo, bardzo dawno temu, jak jeszcze zaczynaliśmy, zaczynałem trenować na siłowni typowo dla ciężarowców, mieliśmy tam taki jeden <laughs> wyciąg i był tam taki chłopak, który cały trening robił na linkach wyciągu, chyba ze czterdzieści serii. Oczywiście szybko nazwaliśmy go tańczący z linkami. Ten trening mu bardzo pasował, ale tutaj nie o to chodzi. Ci, którzy trenowali ze mną na R K S-ie kiedyś w Radomsku, wiedzą, o kogo chodzi. Pozdrawiam. W każdym razie warto włączyć trening na linkach w przypadku treningu barków z trzech powodów. Po pierwsze, trening na linkach jest troszkę bezpieczniejszy od treningu na wolnych ciężarach. Można bardziej kontrolować ciężar, jest mniejsze ryzyko jakiegoś niespodziewanego, powiedzmy, wychylenia w nieodpowiednią stronę.
A barki są wyjątkowo podatne na urazy, takie urazy przeciążeniowe. Chyba nie znam nikogo, kto by nie miał z tym stawem barkowym problemów, jeżeli trenuje już jakiś czas, jeżeli ma jakiś większy staż treningowy. Chyba co druga osoba narzeka na barki, włącznie ze mną. Ja tam z lewym barkiem trochę tam zawsze delikatne problemy. I na linkach wyciągu można ten ciężar bardziej kontrolować, jest, tak jak wspomniałem, mniejsze ryzyko urazu i warto włączyć te linki wyciągu do treningu barków. Drugim takim powodem jest to, że przy, podczas treningu na linach wyciągu napięcie mięśni jest od samego dołu do, samego, do samej góry ruchu. W, w zasadzie w całym zakresie ruchu jest stałe napięcie mięśni. W wypadku wolnych ciężarów wygląda to troszkę inaczej. Także nawet warto robić na linkach wyciągu, żeby poprawić to czucie mięśniowe, które potem się przydaje nawet w treningu na wolnych ciężarach. Żeby wyrobić sobie to powiązanie mózg-mięśnie, linki się doskonale do tego nadają, a w treningu barków szczególnie. No i kolejnym takim powodem jest właśnie to, że można przytrzymać ciężar w końcowej fazie powtórzenia, czyli jeszcze pogłębić to napięcie, napięcie mięśni. W wypadku na przykład hantli bardzo ciężko jest przy powtórzeniu przytrzymać chwilę i opuścić, to jest wręcz niewykonalne, chyba że trenujemy na wyjątkowo malutkich ciężarach. Także są właśnie te trzy powody, dla których warto włączyć linki wyciągu do treningu barków. Ja tutaj Wam pokażę zaraz, jaki trening barków zrobiłem wczoraj. Unoszenie bokiem na boczny akton jest jednorącz, unoszenie przodem też na wyciągu z liną i unoszenie w opadzie na tylny akton mięśni naramiennych też jednorącz. Do tego jeszcze dołożyłem wyciskanie na maszynie. Wyciskanie zawsze musi być jakieś na barki. I unoszenie bokiem z lekkimi talerzami. Bardzo fajnie pompuje barki już na takie naprawdę dobicie, dwie serie. I oczywiście jeszcze unoszenie barków, ponieważ tak jak Wam wspomniałem, zwykle kaptury, czyli mięśnie czworoboczne trenowałem z plecami, ale że teraz z plecami trenuję biceps, to postanowiłem do treningu barków włączyć właśnie szraksę, czyli unoszenie barków na mięśnie czworoboczne. Także zrobiłem łącznie sześć ćwiczeń, czyli moja piątka na barki, pięć razy dwa na szerokie barki plus kaptury. Zobaczcie, jak ten trening wyglądał. Wykorzystałem w tym treningu aż trzy ćwiczenia z użyciem linek wyciągu. Ja tymczasem cisnę dalej do zawodów. Zostało już niewiele czasu, także co? Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zadawania pytań, do komentarzy. I tyle ode mnie dzisiaj. Trzymajcie się, hej!